Ładnie dzwoni dzwonek wolności. Nam dzwoni, nie komu innemu, tylko nam. W Stanach Zjednoczonych w procedurze wyborczej, która trwa, mamy strajk włoski. Tak to się chyba nazywa. Kawa zbożowa. <clears throat> Strajk włoski polega na tym, że <clears throat> funkcjonariusze państwa udają, że pracują. Na przykład sądy oddalają pozwy bez badania dowodów na podstawie jakichś wybiegów proceduralnych. Oddalają pozwy. Dyrektor Narodowego Wywiadu Ratcliffe udziela wywiadu w innym sensie mediom. Tak, były wielkie przekręty wyborcze, tak, była ingerencja obcych mocarstw w proces wyborczy, ale kiedy trzeba dostarczyć Izbie Reprezentantów raportu w tej sprawie w terminie czterdziestu pięciu dni od wyborów, Ratcliffe go nie dostarcza. To jest strajk włoski. Urzędnicy uznali, urzędnicy, sędziowie, funkcjonariusze w sumie, bo to jedno i drugie to są funkcjonariusze państwa, uznali, że lepiej, bezpieczniej jest być po stronie ośmiornicy, która rządziła Ameryką przez ponad sto lat, niż po stronie Trumpa. Tej sytuacji większość Polaków nie zna. No, trzeba ją im uświadamiać. Nawet tak zwane prawicowe media, portale informują, tutaj teraz zacytuję z głowy, zacytuję portal P C H dwadzieścia cztery, czyli Polonia Christiana dwadzieścia cztery. Ten portal powtarza, że Trump chce odwrócić wynik, jak gdyby ten wynik był niekorzystny dla niego, i że sądy oddalają z braku do-, oddalają czy odrzucają sprawy z braku dowodów. No to nieprawda. Źródłem dla tych prawicowych portali jest, są media mainstreamowe, czy jak mówią Amerykanie, lamestreamowe. I niestety oni nie korzystają z tych mediów, który, z których warto korzystać. Na szczęście w Ameryce siedemdziesiąt cztery miliony wyborców, wyborców Trumpa korzysta z innych mediów. Tam się już ta rewolucja w umysłach dokonała. U nas jest jeszcze no, dość daleko chyba. Ale też coraz bliżej. Amerykanie też mają znacznie wyższą, moim zdaniem, kulturę organizacyjną niż my.
Mają niższy poziom indywidualizmu, wyższy poziom współpracy. To jest kwestia wychowania. To się oczywiście zmienia i u nich, i w Niemczech po sąsiedzku. I oni idą jedni i drudzy w naszym kierunku, co nie jest dobre, bo żeby skutecznie działać, trzeba zwykle działać razem. Tak? Indywidualizm jest dobry w sensie zachowywania wolności osobistej, natomiast nie jest dobry, gdy trzeba coś zrobić razem, ale do tego dojdę za chwilę. Takie portale właśnie prawicowe, te różne telewizje prawicowe, zdarza się, że coraz bardziej uzależnione od Zbigniewa Ziobry wcale nie są po stronie wolności, ale to mnie akurat nie dziwi, bo Zbigniew Ziobro nie jest miłośnikiem wolności. P H dwadzieścia cztery, który zresztą bardzo cenię, ten portal, często z niego korzystam, jest, bardzo dobrze mówi o Zbigniewie Ziobrze, informuje o jego inicjatywach, co wskazuje na to, że być może, są na to zresztą inne, są <laughs> inne wskazówki, tak? Korzysta z dobrodziejstw finansowych ze strony tego rzekomo skłóconego z Kaczyńskim odłamu rządzącego establishmentu. W poprzednim odcinku mówiłem, że to skłócenie jest dość pozorne, bo przecież to właśnie Ziobro dla Kaczyńskiego dba o, o to, żeby na prawo od PiSu była już tylko ściana. Tymczasem Ziobro ma kłopoty we własnej partii. Wszystkie media donoszą, że po tym głosowaniu dwanaście do ośmiu w sprawie wyjścia z rządu, dwanaście do ośmiu dla Ziobry, jednak tych ośmiu oponentów Ziobry i ich, no i ich kolegów, młodych wilków, młode wilki, że oni jednak wcale nie są uspokojeni, że będą pewnie nadal naciskać na bardziej, powiedzmy, radykalną politykę, bardziej niepodległościową, bardziej suwerenistyczną. Myślę, że też być może bardziej prawicową, ale tego nie wiem. Trzeba by o to spytać Janusza Kowalskiego, który wygląda na lidera tej grupy wewnątrz Solidarnej Polski. Jeżeli ktoś może spytać Janusza Kowalskiego, jak sobie wyobraża no, profil Solidarnej Polski, czy ewentualnie własnego ugrupowania, to, to proszę spytać. No niech onże, niechże on się kiedyś wypowie w tej sprawie. Muszę tę kawę zbożową popijać. Popijam.
Niestety prawica polska w związku z tym, że jest w coraz większym stopniu uzależniona od Zbigniewa Ziobry, no nie jest za wolnością. A to jest nasz pierwszy dylemat na świecie w ogóle w tej chwili. Wolność czy totalitaryzm? O kształcie Polski czy świata, jak już sobie poradzimy z totalniakami, porozmawiamy. Wtedy porozmawiamy. Teraz zajmijmy się wspólnie, wspólnie, znowu mówię o wspólnocie, o organizacji, o koordynacji działań. Wspólnie zajmijmy się, no niestety walką, walką. To przykre. Jesteśmy leniwi, a tu trzeba walczyć. <clears throat> Trump nas nie zbawi. Niezależnie od tego, czy wygra, czy przegra tę grę, i tak nas nie zbawi. Jego sukces wyborczy jest nam potrzebny. Bardzo przydatny. Oczywiście to jest jasne, myślę, nie muszę tego tłumaczyć. Natomiast jego porażka nie jest od razu klęską dla nas. Co więcej, jego sukces dla nas nie jest zbawieniem, jest pomocą. Dobrze, żeby wygrał, żeby objął rząd dwudziestego stycznia, ale to nie znaczy, że nasze problemy zostaną rozwiązane. Wiele problemów pozostanie, co więcej, w drugiej kadencji umocniony Trump może podjąć działania, do których nie przywykliśmy, kiedy był bardzo ograniczony przez głębokie państwo w pierwszej kadencji. Ja oceniam cały czas wysoko jego szanse na przejęcie władzy, chociaż jak się rzekło, traci tak zwanych sojuszników, to znaczy strajkują jego sojusznicy. Okazuje się, że tego nie może, tamtego nie może, tu ma blokadę, tam ma blokadę, to są kolejne etapy jego działań. To są legislatury stanowe, to są sądy stanowe, to są, to jest ta certyfikacja nieszczęsna, głosowanie elektorów. To wszystko na razie okazało się no, nieskuteczne w sensie proceduralnym, natomiast bardzo skuteczne w sensie właśnie samoorganizacji, bo przecież Amerykanie to widzą, są niezależni od lamestreamu, widzą i cały czas no, są pobudzani, że tak powiem, do tej samoorganizacji, której wyraz dadzą zapewne szóstego stycznia w postaci ogromnego zlotu wolnościowców, konserwatystów, republikanów w Waszyngtonie. Potrzeba po prostu otoczyć budynki publiczne, kiedy będą tam się odbywały, no na Kapitolu będą się odbywały ostateczne być może procedury wyboru prezydenta.
Trump nas nie zbawi, niezależnie od tego, czy obejmie rządy, czy nie. My mamy tutaj wobec siebie samych zobowiązanie. Musimy sami sobie poradzić. Potrzebna jest nam właśnie ta samoorganizacja, którą w większym stopniu wykazali ostatnio Niemcy, bo mają do tego jednak ten dryg kulturowy, tak są wychowywani. Nie wszyscy oczywiście, nie wszyscy, to są różne kultury. Niemcy nie są jedną kulturą. Niemcy są bardzo świeżej daty narodem. Nawiasem mówiąc, dwudziestego pierwszego stycznia, nazajutrz po zaprzysiężeniu prezydenta w Stanach, Niemcy, państwo niemieckie będzie obchodziło stupięćdziesięciolecie. To jest to samo państwo, które w Wersalu pod Paryżem ogłosił król pruski, cesarz niemiecki, cesarstwo niemieckie, tak naprawdę cesarstwo Bismarcka. I ma ciągłość prawną, tak? Ma ciągłość prawną. Trzecia Rzesza to było to samo państwo. I obecna Republika Federalna to jest to samo państwo. Niektóre prawa obowiązują od stu lat, stu kilkudziesięciu lat. Kodeks cywilny na przykład mają ten sam od ponad stu lat. Chociażby. Jakoś trzeba będzie pomyśleć o upamiętnieniu stupięćdziesięciolecia państwa niemieckiego, którego, dodajmy, nigdy wcześniej nie było. Nie było Niemiec. Nie było też narodu niemieckiego. Ale polskiego narodu tak naprawdę też nie było przed ponad stu lat. One się, te nowoczesne narody tworzyły się wówczas. Osobna, osobna sprawa, wróćmy do samoorganizacji. Wspaniałą rzecz powiedziała kiedyś w październiku Justyna Socha, organizatorka wielu protestów, działaczka szczepionkowa właśnie, czyli zwolenniczka dobrowolnych, racjonalnych szczepień. Justyna Socha powiedziała, samoorganizacja, tak, ego do kieszeni. To jest właśnie to, czego teraz potrzebujemy, a widać, że z tym jest problem. Jak ego do kieszeni, to z samoorganizacją problem, jak jest samoorganizacja, to od razu się ego pojawia. Amerykanie mają pewne sukcesy samo, w samoorganizacji, bo, bo muszą, tak? Myśmy tutaj w Polsce, no też niby musieli. Trochę tych sukcesów było trzydzieści lat temu, ale to inne pokolenie. trzydzieści, trzydzieści parę, czterdzieści lat temu. Były pewne sukcesy, naprawdę były. Samoorganizacji oddolnej, spontanicznej. Ona była, te organizacje były przejmowane, były infiltrowane, no ale jakieś były. Teraz w zasadzie nie ma. Tymczasem y, trzeba je stworzyć i to właśnie my mamy to zadanie. To zadanie realizuje się następująco. Nie, dobrze, żeby było, spotkać się trzeba w realu oczywiście, nie w internecie. To jest pierwsza rzecz. Spotkania w realu.
Zwłaszcza no, łatwe, czyli wtedy, kiedy jesteśmy blisko siebie fizycznie, to możemy to zrobić w jednej miejscowości na przykład. Ale możemy też się zjechać z innych miejscowości, nie przejmując się tym, że hotele są zamknięte, naprawdę. Nie są nam potrzebne hotele, a policja nie chodzi po domach. To spotkanie trzeba przygotować i to musi zrobić ktoś. I tu jest potrzebna hierarchia pewna. Tu nie ma tak, że wszyscy sobie po prostu, wszyscy równi, wszyscy sobie przyjeżdżają w jedno miejsce pogadać, pogawędzić, opowiedzieć coś, wygadać się i, i się rozjeżdżają. Nie. To trzeba przygotować. Ktoś, organizator, koordynator ma to koordynować, czyli przygotowuje najpierw, no może być w internecie właśnie, przygotowuje co cel działania, cel spotkania, jakie pytania mamy sobie zadać na tym spotkaniu i na jakie pytania mamy sobie odpowiedzieć. Nie trzeba odpowiadać przed spotkaniem, ale trzeba wiedzieć, na jakie pytania sobie odpowiedzieć. Potem na spotkaniu już nie rozmawiać o rzeczach innych, no chyba że mamy za dużo czasu. Jeżeli ktoś preferuje spotkania z alkoholem, to jest czas na trzeźwe pogadanki, trzeźwe rozmowy, pytania i odpowiedzi, a potem w nocy, jak ktoś chce, to sobie może popić, tak? Ale nie, nie w trakcie. Nie załatwia się ważnych spraw przy, przy alkoholu. No i yy, na te pytania na spotkaniu, na te właśnie pytania, które wynikną z rozmowy wstępnej, odpowiada, należy sobie odpowiedzieć. Yy, I te, te odpowiedzi streścić, sformułować, wydusić z nich wspólny mianownik. I to znowu jest zadanie koordynatora, nie wszystkich naraz. Ktoś musi być tym szefem. No i tu jest właśnie problem, bo ego wtedy się pojawia, tak, ja jestem liderem. Tymczasem koordynator nie musi być do końca, znaczy jest liderem, ale to nie jest żadna, to nie jest żaden zaszczyt. To jest właśnie zadanie, praca. Ja pamiętam, jak byłem prezesem jakichś tam stowarzyszeń w latach dziewięćdziesiątych za młodu, miałem małe dzieci, dużo. To było duże, duże obciążenie dodatkowe. No zwykle oczywiście z powodu też tej właśnie braku organizacji, jaki nas cechuje, nie umiałem delegować zadań. No, nikt w końcu pieniędzy na mnie płacił, w związku z tym nie każdy się rzucał na pracę tak sobie z siebie za darmo. No i w związku z tym wiele rzeczy robiłem po prostu sam. Musiałem od początku do końca, nie wiem, logo wymyślić, salę załatwić na spotkanie, zapłacić, potem ściągnąć pieniądze i tak dalej, i tak dalej. No ale to tak właśnie tak na tym polega ta niewdzięczna rola lidera. Ego do kieszeni, pracę wykonać i jeszcze nie wypomnieć innym, że ja tu się narobiłem. Ach, można wypomnieć. Wy też róbcie.
Taka samoorganizacja jest nam właśnie potrzebna i to już, w zasadzie już na wczoraj, na przedwczoraj. I tego nie ma. Tego nie było, nie ma i nie było. Tymczasem opór wobec naciskowi total, totalniaków, który wzrośnie, jeżeli Trump te wybory przegra. Wciąż liczę na to, że on będzie prezydentem, ale cały czas się musimy liczyć z tym, że no teraz już może nawet nie piętnaście procent jest, ale i trzydzieści procent prawdopodobieństwa, że jednak nie będzie prezydentem. I my musimy sobie poradzić z tym. Oczywiście będą inne game changery, będą inne wydarzenia w tym duchu, w tym duchu, który nam sprzyja. No ale te wydarzenia same też nie załatwią sprawy. One nam sprzyjają. Natomiast my musimy być gotowi. My jako Polacy musimy być gotowi do stawienia oporu dalszym postępom totalizacji życia społecznego, gospodarczego, ograniczeń wolności, a potem też budowy czegoś nowego, lepszego, może według starych wzorców. No i z tą myślą, widząc, że minęło szesnaście minut, chcę się z Państwem pożegnać. Dziękuję za to, że ostatnie moje dwa filmy mają większą oglądalność niż poprzednie. Nie dużo większą, ale wyraźnie większą, ponieważ nie zawdzięczamy tego <laughs> YouTube'owi, więc pewnie zawdzięczam tego to ja, myślę, że także Państwo, tę, że tę naszą rozmowę ogląda więcej, znaczy rozmowę, też mój monolog, a potem Państwa odpowiedzi w komentarzach na przykład, że to, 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 że to ma większą oglądalność, to zawdzięczamy, jak sądzę, aktywności Państwa i za to bardzo dziękuję. No i kończę, apelując o to, żebyśmy przyjrzeli się wzorcom współpracy, jakie są, jaką, jakie mają właśnie chociażby Anglosasi czy Niemcy, i brali od nich to, co dobre. To jeszcze na koniec coś powiem, skoro już tyle gadam. Pamiętam z początków internetu, to sprzed dwudziestu lat, pisałem bardzo dużo maili do bardzo róż-, wielu nieznajomych na świecie, w różnych językach, chcąc dostać materiały, których wtedy było dużo mniej w internecie, trzeba było prosić, jakieś książki, artykuły. Często to byli uczeni, naukowcy z różnych krajów. Otóż zasada była taka. Amerykańscy, brytyjscy, niemieccy czy australijscy naukowcy odpowiadali zawsze na maila. Nie, nie, nie zawsze szybko, ale zawsze odpowiadali. Nie zawsze konkretnie, ale zawsze była, był sygnał zwrotny. Polscy, czy rosyjscy, czy włoscy bardzo często nie odpowiadali. To jest ta różnica kultury współpracy. I na to zwracam uwagę. Od tego zacznijmy. Rozmawiamy. Najpierw rozmawiamy, a potem reszta pewnie wyjdzie. Dziękuję Państwu bardzo za cierpliwość i proszę o upowszechnianie tego filmiku.